i starsza. Grupa młodsza, czterolatków, ma takie przedmioty jak Dzieciństwo Wielkiego Wodza i Dzieciństwo ukochanego przywódcy. Dzieci starsze, pięcioletnie, uczą się życia wielkiego wodza, życia ukochanego przywódcy, języka koreańskiego, tańców i piosenek. Słuchajcie dzieci, kiedy i gdzie przyszedł na świat szanowny i kochany wódz marszałek Kim il Sen. 15 kwietnia 1912 roku w Mangende. jest zdjęcie Kim hyon czcigodnego ojca, szanownego i kochanego wielkiego wodza. A to zdjęcie ukazuje czcigodną mamę ukochanego przywódcy Kim Jong-suk. w którym jest rodzinny dom. Wszyscy śpiewamy piosenkę. Kochany dom, w którym przyszedł na świat promieniujący, szanowny marszałek. Ojciec narodu, szanowny i kochany wielki wódz, marszałek Kim il -sen, 59 razy odwiedził nasz Pałac Młodzieży, okazując swą miłość i troskę. Dostaliśmy od niego niezliczoną ilość przepojonych miłością prezentów. Szanowny nauczyciel, ukochany przywódca Kim Jong-il, 37 razy odwiedził nasz Pałac Młodzieży, ofiarowując nam wiele cennych prezentów. Nasza szkoła jest żeńską szkołą średnią w Phnianie. W tej sali wystawione są prezenty, które nasza szkoła otrzymała w darze od wielkiego wodza, towarzysza Kim Il-Sena. Wielki wódz już od 9 lat przysyła do naszej szkoły w prezencie sprzęt, wyposażenie, instrumenty muzyczne. Ten oto lew to jest lew, którego wielki wódz dostał w prezencie na swoje urodziny i następnie przekazał go naszej szkole. Wszystko co tu jest wystawione to są upominki od wielkiego wodza. Nasi uczniowie uczą się dla koreańskiej rewolucji, dla koreańskiego narodu. Wykładamy naszym uczniom rewolucyjne idee wielkiego wodza. Uczymy także rewolucyjnych idei ukochanego przywódcy. Uczniowie mają jeszcze zajęcia ideologiczne, takie jak moralność komunistyczna oraz w tygodniu ćwiczenia w gabinecie studiowania idei wielkiego wodza. W dalszym ciągu ideologicznego i patriotycznego wychowania uczniowie nasi mają zajęcia w organizacji młodzieżowej, gdzie ćwiczą socjalistyczny charakter. Za chwilę zobaczymy program przygotowany przez organizację młodzieżową. To jest magnetowit, który nasz obóz pionierski otrzymał w prezencie od ukochanego przywódcy towarzysza Kim ila